Siemaneczko, y, dzisiaj taki luźny odcinek odpowiedzią y, dla hejterów i tym, co nie wierzą. Taki po prostu odcineczek, jakie ja środki zażywam. Także w dzisiejszym materiale to wszystko wytłumaczę, powiem z odpowiedzią głównie dla hejterów, bo pytają: Rafał, ale lepiej powiedz, co ty tam zażywasz, co to są za środki. To usiądźcie wygodnie, w wygodnym fotelu, bo dzisiaj dostaniecie szoku, albo możecie jebnąć na zawał. Także oni jak to zobaczą, to oni będą sobie paznokcie obgryzać i włosy wyrywać. Ale to mniejsza, to ich problem. Także pod tym filmikiem, jak będzie z osiemset lajków, to lecimy z kolejnym odcinkiem jak zawsze. I w tym, yy, i również zapraszam na mojego Instagrama mlodyninja dwadzieścia cztery i robimy swoje, lecimy do przodu. I dzisiejsze yy, takie kilka moich głównych środków, po których bicepsy, tricepsy, klatka, wszystko rośnie i lecimy do przodu. Także przechodzimy do pierwszego mojego środka. Dużo pytań właśnie o, na ten temat jest. Przyznaj się, co bierzesz, co to, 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 tamto, sram, to, tamto, nie? To dzisiaj wam powiem. Trzy razy dziennie biorę, żeby was tu nie okłamać. To jest mój pierwszy podstawowy środek. Co to będzie? No powiem wam tutaj sto gram ryżu, trzy paluszki rybne i troszkę warzyw. Ha! Chcieliście wiedzieć, jakie mam środki? To wam teraz mówię. To jest jeden mój główny środek, taka podstawa, która y, będzie od pierwszego października w ruchu. Teraz już się przyzwyczajam do tego. Dlaczego ten środek? Jest łatwy w przygotowaniu. Ryż lubię, paluszki rybne lubię, popatrzcie, troszkę warzyw i takich pojemników trzy. Czyli potężna dawka środków. Jak widzicie, trzy pojemniki takie dziennie będą spożywane. Tu jest sto gram ryżu, yy, trochę warzyw, paluszki rybne, czyli mamy trzysta kalorii, czternaście gram białka, osiem tłuszczy, czterdzieści siedem węglowodanów. Dlaczego to? Bo to lubię, bo to lubię i takie coś będzie spożywane trzy razy dziennie. Tak jak w wcześniejszym materiale napisałem, co ja będę jadł, prosto, skutecznie na temat i to będę jadł w pracy, po robocie i po treningu. To jest pierwszy mój podstawowy, główny środek. A jaki mój drugi środek, żeby te łapy rosły? Co, hejterzy, już siedzicie wygodnie? To siedźcie. Przechodzimy do drugiego środka. Kurczę, jak oni to zobaczą, to sobie będą włosy wyrywać. Gotowi? Pum, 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 pum.
Talarki, o których wspominałem w dzisiejszym materiale, że będę jadł pomiędzy początkiem pracy aż do przerwy. Jak nie uda mi się zjeść całej paczki, to po prostu po przerwie aż do końca roboty, żeby taką paczkę opitolić. Czemu? No bo to ma na sto pięćdziesiąt pięć gram, cała paczka ma, to jest po prostu mało. Jak dobrze się wkręcicie, to jesteście w stanie to zjeść nawet w godzinę. I to ma siedemset osiemset kalorii, takie coś, takie ciulstwo, a na sto gram ma to sześćdziesiąt sześć węglowodanów. Nigdy wcześniej tego nie liczyłem, teraz zaczynam liczyć, bo mam zamiar dużo przytyć. No i naprawdę, taka paczka to jest coś. I to jest mój drugi środek, który też lubię i będę to spożywał. Także patrzcie, jaka duża paczka jest i nawet ręka wielkości takiej paczki. Widzicie, puchnie na sam widok. I takie coś będę jadł. I trzeci środek, który to jest. Siedzicie wygodnie, to przechodzimy do trzeciego środka, więc bez ceregieli, co to takiego jest? Czary, mary, hokus pokus. Fu! Klej ryżowy. To mój trzeci środek, bardziej z poważnych środków. Tutaj już nie ma żartów. Yy, szczęśliwe dzieci to zdrowe dzieci. Także kaszka dla dzieci, znaczy klej ryżowy yy, dla dzieci. Yy, bo wiecie, no zdrowe dzieci to szczęśliwe dzieci. A bardzo dobre to jest przed treningiem, z samego rana zjeść. To ma, proszę ja ciebie, mój drogi hejterze, węglowodanów siedemdziesiąt gram na sto. Widzisz? Potężna dawka energii i węglowodanów. Więc to są moje trzy takie środki, które będę zażywał. Kleik to od zawsze jem, talarki tam też co jakiś czas, ale ryż, to wszystko wyliczone, to wszystko pięknie, fajnie będzie, że od pierwszego października będę się zmuszał, znaczy zmuszał. Spróbuję tyle kalorii, węglowodanów, tłuszczy, to wszystko tego białka spożywać, żeby jeszcze większym być, bo do miękkich nie należę. Także i czwarty, mój ostatni środek. Ostatni środek. Jak oni to zobaczą, nie będzie co zbierać. Nie będzie co zbierać. Ja już to czuję, jak oni się gotują. Kurwa, jak, jak Vegeta, jak Vegeta, jak przegrywa. No musi napisać, musi napisać, kurwa. Żebyś tej klawiatury czasem nie rozwalił. Czwarty środek.
Taki bardziej pół na pół poważny, pół niepoważny. Niby uważacie, że szkodliwy, może nieszkodliwy. Ja uważam, że dużo tego piję. Mój brat Jarek to pił i nic się nie działo. Wiadomo, tam są jakieś opinie, że może, może coś być, mogą być jakieś skutki uboczne, że to tamto, dlatego ostrożnie. Jak się boicie, możecie, tak jak w internecie jest napisane, zalewać wrzątkiem, żeby tego nie było. O co tu chodzi? Jaja. Większość mówi, że jajek surowych się nie pije, że yy, ugotowane się lepiej, więcej yy, wartości ma, coś tam, coś tam, coś tam. Powiem tak, lubię w płynie pić i pomimo to, że tam są znawcy, że to szkodzi, salmonella, ele, bele, mele, dudki, robię to na własną odpowiedzialność, tak nie musisz robić, to jest mój czwarty środek. Także wypadek przy pracy, yy, hejterzy, będę teraz musiał iść do sklepu kupić dwa jajka, ale mój piesek to zjadł, także przynajmniej on urośnie, a ja będę musiał do sklepu polecieć po kolejne jajka. No i to właśnie były moje cztery środki takie podstawowe, także myślę, że nie będziecie mogli teraz spać po nocach, hejterzy. Będziecie teraz, kurczę, nie wiem, gotować się, ale spokojnie, spokojnie, na luzie, nie bójta się, aleluja i do przodu, bez stresu, panowie, bo to, że ja coś osiągam, to nie znaczy, że ty też nie możesz osiągnąć. Tylko tą rusz dupę, zasiedziałą, leniwą dupę, rusz, zacznij działać, zacznij robić cokolwiek ze swoim życiem. Bo ja rozumiem, że ty nic nie masz, to nie, nie blokuj innych, że coś chcą osiągnąć. Nazywacie mnie głąbem, że nie umiem się wysławiać, że tego nie potrafię, bo tego. Ale mam coś, czego wy nie macie. Ja się staram, żeby coś mieć. Ja się staram, żeby coś mieć. Idę w tym kierunku, próbuję czegokolwiek. A ty? Ty zamiast spróbować, to skrytykować wolisz. Pohejtować, pocisnąć, powyzywać. Nie wiem, większe jaja ci urosną, jak mnie pociśniesz od głąbów. Większe jaja będziesz miał, jak mnie powiesz, jak mi powiesz, że się nie potrafię wysławiać. Powiedz, co ty osiągniesz tym, że mnie pociśniesz. Jeśli wiesz, co osiągniesz, jak mnie pociśniesz, to napisz w komentarzu. Miej tą odwagę, bo każdy jeden głupiej potrafi wyzwać drugiego człowieka, ale przyznać się do własnych błędów nie potrafi, bo swoich błędów nie widzicie, a czyjeś wytykacie. Także ja mam wywalone na tych hejterów. Chcieliście, żebym pokazał środki, jakie zażywam, to pokazałem wam. I co chcecie jeszcze więcej ode mnie? Co? Może wy się wykażcie i pokażcie swoje formy hejtujące osoby. Jestem y, mega y, zaciekawiony, jakie wy macie formy hejterzy.
Więc pokazujcie, zaprezentujcie, bo ja mogę być z biedniejszego domu, mogę nie mieć nic, ale będę miał zawziętość i chęci do trenowania, do osiągnięcia jakiegoś celu, sukcesu, pójścia na szczyt. I wasze głupie komentarze na temat tego, że jestem głąbem, czegoś tam nie potrafię, coś tam, coś tam, nie zatrzyma mnie to, bo to jest jeszcze większa motywacja dla mnie. Dlatego zastanówcie się, hejterzy, co wy piszecie, bo to jest tylko napędzanie mnie do osiągnięcia celu. Pamiętajcie, każdy wasz hejt to jest, to się przyczynia do mojego kopa w dupę, żeby pójść do przodu i żeby te bicepsy rosły. Także dziękuję wam, hejterzy, bo bez was nie byłoby tej motywacji tak naprawdę. Nie byłoby te, tego, ach, żeby pokazać im. Bo osoby, które kulturalnie tutaj piszą, komentują, podziwiam ich, szanuję, pozdrawiam was wszystkich. Ciśniemy do przodu i pamiętajcie, jak macie coś, coraz więcej hejterów się pojawia, więc yy, czasami przysłowie trenuj w ciszy, niech efekty przemówią jest dobre, ale po co mamy się ukrywać? Pokazujmy, motywujmy, wstawiajmy filmiki, zdjęcia z przemiany, motywujmy innych osób, żeby wzięli się za sport, bo sport to zdrowie. Także nie ma co się poddawać i życzę dużo zdrówka. Myślę, że w tym materiale trochę uśmiechu sprawiłem na twarzach, a hejterom, nie wiem, gały może z orbit wyskoczyły. Ja już widzę te reakcje tych hejterów, którzy siedzą przed klawiaturą i napierdzielają Chopina na tej klawiaturze. Czy Beethovena. Także to ich problem, oni siedzą, ale pamiętajcie, czas mija. Ty siedzisz, jedyne co osiągnąłeś, to pisałeś te głupie literki, te głupie wyzwiska, a ja z dnia na dzień coraz lepszy się stałem. Pamiętaj, za niedługo będę tak daleko, że ten twój hejt nawet mnie nie dosięgnie. Także zastanów się, ja myślę, że się nawrócisz. Ty hejterze jeden, drugi, z trzecim, piątym, czwartym. Także ja was wierzę, ja do was nic nie mam, bo ja wierzę w to, że wy też możecie coś osiągnąć. Tylko zacznijcie, zacznijcie te dupy ruszać. Także nie przedłużając, subskrybujcie kanał, zostawiamy lajki, komentujemy. Jak się podoba, można udostępnić. Zapraszam na mojego Instagrama mlody ninja dwadzieścia cztery i myślę, że ten materiał się podobał. I co? Aleluja i do przodu. I napinamy bicepsy, tricepsy i pozdrawiam wszystkich i życzę dużo zdrówka. Jedziemy z treningami. Pozdrawiam i co tu dużo dodać. Nie poddajemy się. Nie poddajemy się, bo to nie jest nasz świat, żeby tu się poddawać i udawać miękkich. Tu trzeba być twardym, cisnąć do przodu pomimo hejtu. Lecimy po swoje. Także pozdrawiam. Dobra, nie przedłużam i do usłyszenia.